Czy wiesz, że są rzeczy, którymi nie należy dzielić się z rodziną po siedemdziesiątym roku życia? Wraz z wiekiem stajemy się bardziej otwarci na temat naszego życia, chcąc przekazać innym nasze doświadczenia lub odciążyć nasze serca. Jednak niektóre słowa mogą wywołać u naszych bliskich żal, napięcie, a nawet niepotrzebne zmartwienia. Nawet jeśli masz dobre intencje, ujawnienie zbyt wielu informacji może czasem przynieść odwrotny skutek, prowadząc do nieporozumień lub utraty zaufania. Jeśli kiedykolwiek żałowałeś, że powiedziałeś coś swojej rodzinie, nie jesteś sam. W tym filmie omawiamy pięć ważnych rzeczy, które osoby starsze powinny zachować w tajemnicy przed członkami rodziny. Nie są to sekrety, ponieważ ukrywasz coś wstydliwego, ale dlatego, że ochrona swojego spokoju i spokoju innych może być często najmądrzejszą drogą. Każdy punkt wynika z doświadczeń seniorów, a także z porad ekspertów w dziedzinie psychologii i relacji rodzinnych. Naszym celem jest pomóc Ci zachować delikatną równowagę między szczerością, godnością i mądrością, które przychodzą wraz z wiekiem. Obejrzyj film do końca, ponieważ to, czego się tutaj nauczysz, pomoże Ci uniknąć żalu i zachować silniejsze, zdrowsze więzi rodzinne. Niezależnie od tego, czy już odczuwasz ciężar przeszłych wyznań, czy po prostu chcesz uniknąć przyszłych błędów, te pięć wskazówek może mieć ogromne znaczenie w Twojej jesieni życia. Zacznijmy. Numer jeden. Stare rodzinne urazy. Jedną z najtrudniejszych pokus, którym trudno się oprzeć wraz z wiekiem, jest poruszanie starych rodzinnych urazów lub żali, zwłaszcza gdy zbieramy się przy stole lub wspominamy przeszłość. Możesz odczuwać silną potrzebę wyjaśnienia sprawy, przedstawienia swojego punktu widzenia lub wreszcie wyrażenia rozczarowania, które tkwiło w tobie od lat. Jednak otwarte mówienie o starych urazach, bez względu na to, jak bardzo są one uzasadnione, może spowodować więcej bólu niż ukojenia, zarówno dla ciebie, jak i dla twoich bliskich. Przez lata widziałam wiele rodzin rozdartych przez historie, które wychodziły na jaw dziesiątki lat po fakcie. Ojciec wyznaje długotrwałą urazę do swojego brata, babcia zwierza się z niesprawiedliwości z dzieciństwa, a starszy członek rodziny ujawnia sekrety dotyczące faworyzowania lub postrzeganych zniewag. Chociaż wyjawienie tych prawd może przynieść ulgę, często zasiewa nowe ziarna konfliktu i nieporozumień wśród dzieci i wnuków, którzy mogą nie w pełni rozumieć kontekst lub postrzegać sprawy inaczej. To naturalne, że chcesz, aby twoja historia została wysłuchana, zwłaszcza jeśli czułeś się pomijany lub niezrozumiany. Jednak dzieląc się tymi ranami z członkami rodziny, zwłaszcza tymi, którzy nawet nie byli jeszcze na świecie, gdy to się wydarzyło, ryzykujesz zmianę sposobu, w jaki postrzegają siebie nawzajem. Stare rany mogą zostać ponownie otwarte, spotkania rodzinne mogą stać się napięte, a te cenne wspólne chwile mogą nagle stać się niekomfortowe lub pełne oskarżeń. Psychologowie często twierdzą, że niektóre wspomnienia najlepiej przetwarzać prywatnie lub z zaufanym przyjacielem lub doradcą, a nie z młodszymi pokoleniami, które zasługują na poczucie spokoju i jedności.
Kiedy czujesz pokusę, aby powrócić do starych urazów, zastanów się, czy dzielenie się nimi naprawdę służy uzdrowieniu, czy po prostu stanowi obciążenie dla tych, których kochasz. Dzięki mądrości możesz zdecydować się na odpuszczenie, tworząc przestrzeń dla nowych wspomnień zamiast podsycać stare ognie. Czasami najbardziej miłą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest odejście. Niektóre rozdziały należy zamknąć dla harmonii i własnego spokoju ducha. Numer dwa. Szczegóły dotyczące Twojej sytuacji finansowej. Otwarta rozmowa o pieniądzach z rodziną może wydawać się praktyczna, a nawet konieczna wraz z wiekiem, ale dzielenie się każdym szczegółem dotyczącym Twoich finansów często prowadzi do większych problemów niż jasności. Być może chcesz być transparentny w kwestii swoich oszczędności, długów lub inwestycji, myśląc, że ułatwi to planowanie na przyszłość lub zapobiegnie nieporozumieniom w przyszłości. Jednak ujawnienie wszystkich liczb może spowodować nieoczekiwany stres, zmartwienie, a nawet urazę wśród dzieci lub wnuków. Osoby starsze czasami wierzą, że wyjaśnienie swojej sytuacji finansowej nauczy bliskich ważnych lekcji lub pomoże im przygotować się na przyszłość. Zamiast tego informacje te mogą wywołać napięcie, zazdrość lub rozczarowanie, zwłaszcza jeśli oczekiwania dotyczące spadków, prezentów lub wsparcia nie pokrywają się z rzeczywistością. Członkowie rodziny mogą porównywać się z rodzeństwem, kwestionować twoje wybory, a nawet traktować cię inaczej, nie złośliwie, ale dlatego, że pieniądze mają wpływ na komplikowanie emocji w relacjach. Być może sam to widziałeś, syn, który martwi się, że jego rodzice wydają zbyt dużo, córka, która uważa, że zasługuje na więcej, lub krewni, którzy zaczynają sugerować pożyczki lub przysługi. Im więcej szczegółów ujawnisz, tym większe prawdopodobieństwo pojawienia się nieporozumień, a nawet konfliktów. Sprawy finansowe są bardzo osobiste i gdy ujawnisz zbyt wiele, nie możesz cofnąć tych słów. Rozsądnie jest zachować pewne szczegóły, takie jak dokładne salda kont lub wartości nieruchomości, wyłącznie dla siebie i swojego doradcy finansowego, chyba że prawdziwa sytuacja awaryjna lub kwestia prawna wymaga inaczej. Zamiast tego skup się na przekazaniu jasnych instrukcji dotyczących ważnych decyzji, takich jak testamenty lub dyrektywy dotyczące opieki zdrowotnej, a resztę zachowaj dla siebie. Nie tylko chroni to twoją godność, ale także pomaga zachować harmonię i zaufanie w rodzinie. W końcu twoja wartość dla rodziny jest znacznie większa niż jakakolwiek suma na koncie bankowym, a twoim największym dziedzictwem zawsze będzie miłość i mądrość, które przekazujesz, a nie szczegóły dotyczące twojej wartości netto. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Osobiste żale i rozczarowania.
Osiągnięcie wieku siedemdziesięciu lat i więcej często wiąże się z chwilami refleksji nad ścieżkami, których nie wybrano, marzeniami, które nie zostały spełnione, lub błędami, które wciąż pozostają w pamięci. Kuszące może być zwierzenie się rodzinie z żalu, który nosisz w sobie, być może w nadziei, że dzielenie się swoim doświadczeniem uchroni ich przed podobnym bólem. Jednak wyjawianie najgłębszych rozczarowań dzieciom lub wnukom może przynieść więcej szkody niż pożytku, często pozostawiając ich w stanie dezorientacji, poczucia winy, a nawet ciężaru naprawiania tego, czego nie można zmienić. Wielu seniorów odczuwa potrzebę dzielenia się historiami o nieudanych przedsięwzięciach, straconych szansach lub zerwanych związkach, zwłaszcza podczas spokojnych rozmów lub spotkań rodzinnych. Możecie czuć, że wasza mądrość może pomóc bliskim uniknąć tych samych pułapek. Jednak młodsi członkowie rodziny mogą zamiast tego czuć presję, aby żyć inaczej. Niepokój związany z powtórzeniem twoich błędów, a nawet smutek z powodu twojego nieszczęścia. Ciężar żalu rodziców lub dziadków nie jest czymś, z czym są w stanie sobie poradzić i może przyćmić ich własną drogę życiową lub poczucie optymizmu. Często takie wyznania są motywowane chęcią nawiązania kontaktu lub bycia zrozumianym, ale w rzeczywistości twoja rodzina jest już ukształtowana przez twoją odporność i miłość, którą okazywałeś przez całe życie, a nie przez niepowodzenia, które spotkały cię w przeszłości. Jeśli czujesz potrzebę przetworzenia żalu, poszukaj wsparcia u rówieśników, doradcy lub w prywatnej refleksji. Pozwoli ci to znaleźć spokój na własnych warunkach, bez przekazywania smutku lub niepewności. Dzielenie się swoimi sukcesami, wyciągniętymi wnioskami, a nawet tym, jak radzisz sobie po trudnych chwilach, może być bardzo ważne, ale zbytnie skupianie się na tym, co chciałbyś zrobić inaczej, może sprawić, że twoi bliscy będą się martwić lub zniechęcą. Zachowując osobiste żale dla siebie, chronisz nadzieję swojej rodziny i pozwalasz jej czerpać siłę z twojego przykładu wytrwałości, a nie z twojego bólu. Twoja zdolność do godnego podążania naprzód jest sama w sobie inspiracją, która przemawia głośniej niż jakiekolwiek wyznanie żalu. Numer cztery. Opinie o innych członkach rodziny. Po dziesięcioleciach rodzinnych spotkań i wspólnej historii niemal nieuniknione jest wyrobienie sobie silnych opinii, czasem krytycznych, czasem ochronnych, na temat krewnych. Możesz dostrzegać wzorce, zachowania lub wybory, które cię niepokoją, a chęć podzielenia się swoimi obserwacjami z jednym z dzieci, małżonkiem, a nawet wnukiem może być przytłaczająca. Jednak zbyt swobodne wyrażanie tych opinii jest błędem. Wiele starszych osób żałuje tego, ponieważ może to powodować podziały, podejrzliwość i trwałe zranienia w rodzinie. Kiedy wyrażasz dezaprobatę lub silne uczucia wobec jednego krewnego w stosunku do innego, nawet jeśli masz dobre intencje, twoje słowa mogą stworzyć przepaść. To, co zaczyna się jako prywatna rozmowa, może stać się źródłem plotek, prowadzić do sojuszy lub powodować niewypowiedziane napięcia podczas uroczystości rodzinnych. Ludzie pamiętają to, co mówisz, a raz wyrażona opinia może zmienić relacje w sposób, którego nigdy nie zamierzałeś.
Rezultatem jest często większy dystans, więcej konfliktów lub załamanie zaufania, które utrzymuje bliskość rodziny. Czasami starsi dzielą się opiniami, aby chronić ukochaną osobę lub uchronić ją przed krzywdą. Ale prawda jest taka, że członkowie rodziny muszą sami kierować swoimi relacjami i wyciągać własne wnioski. Krytyka, ostrzeżenia lub porównania rzadko przynoszą oczekiwany efekt, a nawet mogą wywołać urazę do ciebie za wtrącanie się. Najzdrowsze rodziny to te, w których każda osoba czuje się swobodnie, wiedząc, że podstawą każdej więzi jest akceptacja, a nie krytyka. Jeśli czujesz pokusę, aby skomentować zachowanie innej osoby w rodzinie, niezależnie od tego, czy jest to rodzeństwo, teść lub partner wnuka, zatrzymaj się i zastanów się, czy twoje słowa są konieczne, czy też są po prostu odzwierciedleniem twoich własnych preferencji. Mądrość polega na tym, aby wiedzieć, kiedy powstrzymać się od wypowiedzi, pozwalając miłości i cierpliwości wypełnić przestrzeń, w której w przeciwnym razie mogłaby zapanować ocena. Spokój wynikający z powściągliwości przyniesie tobie i twojej rodzinie znacznie więcej korzyści niż chwilowa satysfakcja z wyrażenia swojej opinii. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Przejdźmy teraz do punktu piątego, szczegóły dotyczące Twoich obaw związanych ze zdrowiem. Wraz z wiekiem naturalne jest pojawianie się nowych dolegliwości, bólu lub diagnoz medycznych, które czasami mogą wydawać się przytłaczające. Silna jest potrzeba wsparcia ze strony rodziny i w wielu przypadkach informowanie bliskich o poważnych schorzeniach lub ważnych decyzjach jest zdrowe. Jednak ciągłe dzielenie się z rodziną każdym nowym objawem, badaniem, wynikiem lub obawą może stać się źródłem niepokoju lub frustracji zarówno dla ciebie, jak i dla nich, zwłaszcza gdy twoje dzieci lub wnuki czują się bezradne lub niepewne, jak zareagować. Często uważa się, że informowanie rodziny o swoim stanie zdrowia przygotuje ją, zachęci do zaangażowania się lub zapobiegnie niespodziankom. Jednak gdy aktualności dotyczące zdrowia stają się częstym tematem rozmów, bliscy mogą zacząć nadmiernie się martwić, czuć się odpowiedzialni za twoje samopoczucie, a nawet unikać głębszych rozmów z powodu dyskomfortu. Zamiast budować bliskość, może to stworzyć dystans. Ponieważ członkowie rodziny zmagają się z emocjonalnym ciężarem każdej nowej informacji lub skargi, w niektórych przypadkach seniorzy wykorzystują ujawnianie informacji o swoim zdrowiu jako sposób na uzyskanie współczucia, wyrażenie frustracji lub po prostu znalezienie kogoś, kto ich wysłucha. Chociaż nie ma nic złego w poszukiwaniu pocieszenia, wybór odpowiedniej osoby, na przykład bliskiego przyjaciela, grupy wsparcia lub pracownika służby zdrowia, może mieć ogromne znaczenie.
Nie każda obawa musi być dzielona z dziećmi lub wnukami, którym może brakować doświadczenia lub dojrzałości, aby zapewnić rzeczywistą pomoc. Wybierając, co ujawnić, a co zachować dla siebie, pomagasz swojej rodzinie zachować poczucie stabilności i nadziei. Oczywiście ważne jest, aby informować o istotnych zmianach lub sytuacjach kryzysowych, które mają wpływ na decyzje rodzinne lub opiekę, ale codzienne zmartwienia lub drobne niepowodzenia często najlepiej jest rozwiązywać samodzielnie, pozwalając bliskim dostrzec Twoją siłę i odporność, a nie tylko słabości. Takie podejście buduje szacunek i zaufanie, cechy, które są dla rodziny równie ważne, jak informacje o Twoim stanie zdrowia. Twój przykład uczy ich, jak radzić sobie z wyzwaniami życia z godnością i opanowaniem, a ta lekcja jest o wiele cenniejsza niż lista dolegliwości lub obaw. Końcowe przemyślenia, spoglądając wstecz. Decyzja o zachowaniu pewnych rzeczy dla siebie po siedemdziesiątym roku życia nie polega na utrzymywaniu tajemnicy lub izolowaniu rodziny. Chodzi o wykorzystanie mądrości zgromadzonej przez lata, aby chronić spokój i szczęście wszystkich, których kochasz, w tym siebie samego. Każda rodzina ma swoją delikatną równowagę, a doświadczenie uczy nas, że czasami najmilszym, co możemy zrobić, jest powstrzymanie się, pozostawiając przestrzeń na uzdrowienie, akceptację i rozwój. Rzeczy, którymi nie dzielimy się, mogą być równie ważne jak lekcje, które przekazujemy. Porzucając stare urazy, zachowując prywatność szczegółów dotyczących swoich finansów i zdrowia oraz powstrzymując się od osądzania lub ponownego przeżywania żalu, dajesz przykład dojrzałości, siły i współczucia. Twoje milczenie w tych kwestiach nie jest słabością, ale darem, który ułatwia Twojej rodzinie cieszenie się Twoim towarzystwem, zaufanie Twoim wskazówkom i poczucie bezpieczeństwa u Twojego boku. Pamiętaj, że Twoja wartość nie zależy od sekretów, które zachowujesz lub dzielisz się nimi, ale od miłości, stabilności i zrozumienia, które wnosisz do każdej relacji. Jeśli żałujesz, że w przeszłości dzieliłeś się zbyt wieloma informacjami, pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa i chronić swoje serce. Pielęgnuj spokój w rodzinie i ciesz się wolnością, jaką daje mądra powściągliwość. Droga do harmonii nie opiera się na wyznaniach, ale na cichej odwadze wyboru tego, co naprawdę ma znaczenie. Dziękujemy za dołączenie do nas dzisiaj. Chętnie poznamy Twoją opinię. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której nauczyłeś się dzisiaj, oraz tym, jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje opinie są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Waszych komentarzy stanowi dla nas ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, polub go, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i czekamy na Was w następnym filmie.